Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj przygotuję drożdżowe rogaliki z dżemem lub czekoladą. Ciasto jest bardzo szybkie i łatwe w przygotowaniu. Zapraszam do przepisu. Do przygotowania rogalików będziemy potrzebować sześćset pięćdziesiąt gramów mąki pszennej, sto dwadzieścia gramów cukru kryształ, sto gramów wcześniej roztopionego masła, trzydzieści gramów świeżych drożdży, dwa żółtka, jedno całe jajko, dwieście pięćdziesiąt mililitrów ciepłego mleka, do smaku odrobina cukru waniliowego i szczypta soli. Zaczynamy. Zaczynam od przygotowania rozczynu. Wsypuję tutaj drożdże. Z mojej porcji cukru odmierzam sobie jedną łyżeczkę. Wsypuję do drożdży. Zalewam teraz całość połową wcześniej przygrzanego mleka. Całość dokładnie będę mieszać, aż drożdże moje się rozpuszczą i odstawię rozczyn do wyrośnięcia. Do miski, w której będę wyrabiać ciasto, wsypuję mąkę, cukier waniliowy, u mnie około jednej łyżki, cukier zwykły, dodaję szczyptę soli, a wlewam dwa żółtka i jedno całe jajko, pozostałe mleko. Dolewam wcześniej mój rozczyn i całość teraz będę zagniatać do uzyskania jednolitego ciasta. Jak już ciasto mam zagniecione, wszystko mi się połączyło, dodaję teraz roztopione masło i całość ponownie zagniatam i wyrabiam, żeby ciasto było elastyczne i gładkie.
I teraz tak przygotowane ciasto nakryję ściereczką i odstawię na godzinę czasu, żeby podwoiło swoją objętość. Ciasto mam już gotowe, wykładam je teraz na stolnicę. Zagniotę sobie je jeszcze raz. Dzielę sobie na trzy równe części. I z każdej mojej części będę sobie wałkować koło. Ciasto rozwałkowałam sobie na taką grubość trzech do czterech milimetrów i teraz będę je dzielić na części. I teraz na każdy trójkącik nakładam sobie porcję kremu czekoladowego. I tą szerszą stronę będę zwijać naszego rogalika w stronę wierzchołka. Dokładnie tu sklejam. I tak wygląda gotowy rogalik. Odkładam. I tak robię z resztą rogalików. Gotowe rogaliki możemy sobie jeszcze troszeczkę uformować i będę je układać na blachę do pieczenia wyłożoną papierem, tutaj tym złączeniem do dołu, żeby mi się nie rozwinęły w trakcie pieczenia.
A rogaliki smaruję roztrzepanym jajkiem i będę je wstawiać do wcześniej nagrzanego piekarnika do stu osiemdziesięciu stopni, grzanie góra-dół, środkowa półka na piętnaście minut. Moje rogaliki są już gotowe, możemy je polukrować lub posypać cukrem pudrem, tak jak ja zrobię. Są bardzo mięciutkie, puszyste i bardzo dobrze smakują. Serdecznie polecam wypróbować ten przepis.